Cześć, z tej strony Mateusz Marszałek z Abakonu Cieszyn. Dzisiaj jesteśmy w M C K w Katowicach na targach budowlanych. Zapraszamy Was serdecznie. Zobaczymy, co robi Iwona na naszym stanowisku. No więc jesteśmy na naszym stanowisku. Yy, przypominam, M C K Katowice. Yy, tutaj możecie przyjść, porozmawiać z nami na temat budowy domu, wyboru projektu, yy, oraz przebiegu całej inwestycji z generalnym wykonawcą, jakim jest firma Abakon.
Jeśli nie możesz przyjść na targi, zapraszamy Cię do spotkania z nami indywidualnie w naszym biurze bądź na dniach otwartych, jakie organizujemy na budowach inwestorów.
Zachęcamy Was serdecznie do obserwowania naszych portali społecznościowych, gdzie czekają na Was gorące nowości.